No myślę na pewno, jak u siebie się gra, to każdy oczekuje od nas zwycięstw i na pewno myślę, że ten mecz to jest dla nas strata 2 punktów, ale z drugiej strony trzeba sobie też zdawać sprawę, że to jest taki to będzie, jest, był, będzie taki mecz bez historii, taki, który został po prostu rozegrany. Nie było w tym meczu takich sytuacji, w których można by było powiedzieć, że zgarnęliśmy zasłużenie 3 punkty. Jedynym pozytywem tego meczu jest to, że nie straciliśmy bramki, to cośmy sobie zakładali. Nie udało nam się na pewno doprowadzić do tylu sytuacji strzeleckich, jakie sobie zakładaliśmy, ani mieć tyle sytuacji ze stałych fragmentów gry, które mogłyby nam dać upragnione 3 punkty. Tak, ja myślę, że na pewno apetyty po tym meczu były bardzo rozbudzone, ale uważam, że Garbarnia jest w tej chwili w lepszej dyspozycji niż KSZO Ostrowiec. To jedna rzecz, a druga sprawa, no już chyba nie dysponujemy po odejściu Adriana Gębalskiego taką siłą ofensywną, jaką dysponowaliśmy wcześniej i takie zdobycie 40 punktów, jak zdobyliśmy w tamtej rundzie, to jest po prostu niemożliwe. Dlatego trzeba będzie grać te mecze bardziej defensywnie, większą uwagę skupiać na przede wszystkim na nietraceniu bramek, wydzieraniu tym drużynom punktów i liczyć na to, że ta wiosna będzie taka, że drużyny faworyzowane typu Soła, Poronin, KSZO będą, Grana Skarżysko będą tracić punkty z drużynami z niższych rejonów tabeli, bo tylko w tym można upatrywać to, że my w tej sytuacji kadrowej, której jesteśmy, utrzymamy pierwsze miejsce. Ja uważam, że jesteśmy w stanie to miejsce utrzymać. Myślę, że zawodnicy też są świadomi celu, który sobie postawiliśmy i mam nadzieję, że z powodzeniem w czerwcu będziemy na tej bardzo wysokiej lokacie. Ale jeszcze raz podkreślam, że tych ładnych zwycięstw i tych 400 punktów w tej rundzie nie będzie.
Na pewno nie byliśmy faworytem, bo trudno być faworytem, mając 13 punktów straty. Natomiast to prawda, że z gry myślę, że byliśmy zespołem trochę lepszym. Szkoda tej niewykorzystanej sytuacji pod koniec meczu. Mieliśmy do przerwy, sam na sam nie udało się strzelić. Nieprzypadkowo wszyscy wiedzą, że Wierzgacz jest bardzo dobrym bramkarzem i Taki bramkarz potrafi sam punkty zrobić drużynie, także to pewno w niejednym meczu jeszcze potwierdzi. Ale my budujemy zespół na kolejny sezon i chcemy, to prawda, że chcemy w każdym meczu punktować, ale tak jak mówię, przeciwnik też na boisku nie stoi i każdy chce wygrać mecz. Dzisiaj żeśmy zremisowali, myślę, że to nie jest najgorszy dla nas wynik. Znaczy generalnie myślę, że osłabiliśmy się nawet trochę, ale pozyskaliśmy chłopaków takich z charakterem, uczymy się grać w piłkę i myślę, że dopiero z tej mąki chleb zaczniemy mieć chleb od czerwca w nowym sezonie. Plany mamy na pewno, żeby gdzieś tam kiedyś z powrotem wrócić na poziom drugoligowy, ale w piłce nic nie jest od razu i trzeba zespół budować, trzeba się do tego przygotować. Tak jak mówię, walczymy do końca, zobaczymy, co będzie na koniec sezonu. Na pewno w następnej rundzie będziemy chcieli pograć, powalczyć o coś więcej.